Hej kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmku na moim kanale po małej przerwie. Tak wiem, nie było mnie, ale przychodzę z czymś wyjątkowym, także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Przychodzę z czymś, co przyda się na lato, przyda się na wiosnę, na lato, na nadchodzący okres czasu, więc myślę, że w idealnym czasie przychodzę, ponieważ to jest coś, co warto zacząć już używać teraz, żebyśmy na lato mieli piękne pachy, piękne nogi. Oczywiście to, co chcę Wam pokazać, jest nie tylko dla pań, ale również dla panów, także wiecie, zawsze może być to taki prezent dwa w jednym dla pary. Kochani, przychodzę do Was, jak widzicie po tytule, przychodzę z czymś, co służy do depilacji w pewien sposób, ale tak naprawdę służy do usuwania zbędnego owłosienia i jest to rzecz, która jest mega popularna w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy się tam nad tym rozpływają, wszyscy się zachwycają wręcz. Zarówno takie osoby, wiecie, jak influencerzy, normalni użytkownicy, ale również dermatolodzy i tak dalej. Też możecie na YouTube znaleźć masę filmików z recenzjami, z opiniami, z testami. Także naprawdę jest to urządzenie, którym warto się zainteresować. Dodatkowo, kochani, ja mam dla Was zniżki i to mega zniżkę, dlatego to, że to jest 100 funtów, no 100 funtów, ponieważ ja tutaj mieszkam, natomiast możecie płacić za tą rzecz w różnej walucie, natomiast jest 100 funtów, kod Wam podam, wszystko będziecie mieli w opisie, że ten sprzęt jest naprawdę konkurencyjny i cenowo, i technologicznie, ponieważ w teorii mamy na rynku tego podobny sprzęt, ale w tym jest coś wyjątkowego. Może zacznę od pierwszej rzeczy, czyli od wyglądu. To jest sprzęt, który nie kosztuje super mało, dlatego ważne jest to, żebyśmy dostali za cenę, którą płacimy, coś, co jest naprawdę tego warte, tak? I co prawda w porównaniu do konkurencji, to to jest tańszy sprzęt. Ważne jest też to, jak to wygląda. Słuchajcie, przychodzi w pudełku, gdzie tutaj mamy obwolutę, tak? Ale w momencie, w którym zdejmiemy tą obwolutę, mamy pudełko. Pudełko jest naprawdę wykonane z takiego porządnego kartonu. Tutaj wszędzie jest takie, wiecie, wytłaczane z napisem Ulike i Ulike jest tutaj złote. W momencie, kiedy otwieramy, zaczyna się dziać magia i już zaczyna nam się robić, słuchajcie, przyjemnie, ponieważ otwierając coś takiego, mamy już uczucie, że to wygląda lepiej. W środku, słuchajcie, kryje się case, w którym znajduje się nasze urządzenie, plus kartonik, w którym tutaj też mamy kilka rzeczy. Oczywiście ja nie spakowałam tego idealnie tak, jak to było spakowane, dlatego że ja najzwyczajniej w świecie tego sprzętu używałam. Case jest naprawdę bardzo fajny, bardzo ładny, bardzo ładnie zrobiony, dokładnie. Nawet zobaczcie, że tutaj to jest równiusieńko. Zobaczcie, jak to jest zrobione. Oczywiście spód też jest tutaj z Materiału. Tu wszystko jest zrobione perfekcyjnie. Tu się nawet nie ma do czego przyczepić. Tu nawet, wiecie, te brzegi są idealnie równe. Idealnie równe są. To jest po prostu mistrzostwo, jak to jest idealnie, perfekcyjnie zrobione. A w momencie, kiedy otwieramy, ukazuje się naszym oczom sprzęcik, który służy do usuwania zbędnego włosienia w domu. Tutaj mamy jeszcze oczywiście, wiecie, przedłużacze, kabelki, bo to wszystko, wiecie, wzmacniacze, tak? Ten karton oczywiście możecie sobie wyjąć, ponieważ tutaj jest wszystko wyłożone takim atłasikiem i ja to trzymałam właśnie bez tego kartonu, natomiast ten karton włożyłam, żeby Wam pokazać. Oczywiście wszystko przechodzi jeszcze w folijkach, każdy kabelek, wszystko i urządzenie, i przedłużacz, wiecie, i to przychodzą jeszcze zabezpieczone takimi dodatkowymi foliami, papierkami, bez najmniejszej ryski, bez niczego. Więc spokojnie sobie, wiecie, to wszystko tutaj możecie zmieścić. To naprawdę nie jest duże pudełko. A tutaj jeszcze kryją nam się inne dodatkowe rzeczy, czyli mamy tutaj maszynkę, ponieważ przed rozpoczęciem jak gdyby używania tego produktu musicie się ogolić, więc nie używacie tego na włosy i nie musicie się martwić tym, że musicie zapuścić włosy na nogach, pod pachami czy cokolwiek. Tak jak na przykład jest to przy depilacji woskiem, tylko po prostu się golicie i wiecie, nie będzie niczego widać, tak? Nawet maszynka jest super zapakowana w pudełeczko, to jest bardzo dobry, słuchajcie, plastik, tutaj z nazwą ich. Maszynka jest pięcioostrzowa, taka mała, bardzo dobra, bo ją testowałam, naprawdę, naprawdę, nawet taka maszynka, wiecie, która jest tylko do zgolenia się przed użyciem, jest bardzo dobra. Do tego oczywiście mamy okulary. Takie okulary są niezbędne w momencie, w którym właśnie używacie takich urządzeń, ponieważ dochodzi do rozbłysku światła i żeby chronić nasze oczy, to używamy takich okularów. I nie są to zwykłe okulary przeciwsłoneczne, są to specjalne okulary stworzone właśnie do tego typu urządzeń. Super, że to są okulary, gdzie wiecie, i złożycie rączki, i złożycie całość, więc to jest małe, nie zajmuje Wam dużo miejsca. I jeszcze tutaj są dokumenty, w których macie wszystkie informacje, wszystko ładnie spakowane w taką dodatkową, grubszą kopertę. Wszystko możecie sobie spakować tutaj do tego. Przepiękny zestawik, to nawet może stać na wierzchu, ponieważ no, nie jest to duże, jest dosyć ciężkawe, przez to, że jest ładnie zrobione, ale urządzenie samo w sobie nie jest ciężkie. Tutaj jest naprawdę dbałość o każdy szczegół, tak jak Wam mówię. Nawet te paski, które są do trzymania kabli, są wykonane ze skóry. Ta skóra jest przepięknie zrobiona, ona jest tutaj wyciskana z nazwą firmy, czyli Ulike. Tu wszystko jest zrobione tak na tip-top. To jest takie VIP.
Bym powiedziała, naprawdę, naprawdę czuć, wiecie, za co płacicie, że tak powiem, tak? Jeżeli chodzi o samo urządzenie, kochani, to i to urządzonko, zobaczcie, jakie jest do ręki. No po prostu, czy ono nie jest fantastyczne? Po pierwsze jest super kolor, ten fiolet jest prześliczny, on tutaj jest taki lekko perłowy. Jest jeszcze białe, także jeżeli wolicie biel, to jeszcze jest biel, ale no ten kolor jest przepiękny, więc wiele osób się decyduje właśnie na ten kolor, ponieważ no jest prześliczny. I zobaczcie, jakie to urządzenie jest malutkie. To jest naprawdę małe, jest stosunkowo lekkie i jest lżejsze niż konkurencja na rynku. Bardzo często u nas jest spotykany, są dwie marki i obie te marki są dosyć spore. Najbardziej chyba popularna to jest ta, która jest dosyć ciężka, jest dosyć podobnież, jest nieporęczna. Ja miałam raz w ręku i rzeczywiście jest cięższa, mniej taka ten, zobaczcie to, no to jest rewelka, słuchajcie, to jest rewelacja. Natomiast jeżeli chodzi o działanie, to jest coś innowacyjnego. Z tego co wiem, nigdzie więcej nie ma tej technologii zastosowanej, ponieważ jest tutaj zastosowana zimna szafirowa ta nakładka, a dokładnie to chodzi o to okienko i jest to naprawdę zimne. I nawet jeżeli nie jest włączone urządzenie, czujecie, że to jest naprawdę zimne, tak jak kamień jest zimny. Natomiast w momencie, kiedy urządzenie podłączycie i kiedy ono zaczyna działać i zaczyna się chłodzić, zobaczcie, jakie to ma duże te otwory wentylacyjne i tutaj z boku również, to to zaczyna się robić naprawdę zimne. To jest tak, jakbyście wyciągnęli to z lodówki, z zamrażarki wręcz. Więc przy przykładaniu nie jest to odczuwalne jako mróz, ale powoduje to, że wasza skóra nie odczuwa ciepła. Takie urządzenia to nie jest laser i nie kupicie nigdy laseru do używania w domu, ponieważ jest laser zbyt niebezpieczny i potrafi powodować u wielu osób poparzenia i to ciężkie poparzenia, nawet jeżeli idziecie do kosmetyczki i robicie to tam. Więc z laserami bym powiedziała, że uważnie. I działa to też troszeczkę inaczej. Laser działa jak gdyby konkretnie na jeden włosek, natomiast system IPL działa na cały obszar, który znajduje się jak gdyby w obrębie tego okienka, który macie w urządzeniu. IPL jest to Intense Pulsed Light, czyli możemy to po polsku nazwać jako fotodepilację. I działa to na zasadzie rozbłysku jak gdyby światła, pulsu świetlnego, który jest zamieniany w ciepło i tym samym powoduje, że nasze włoski zaczynają być coraz słabsze, rozbijane itd., itd. Działa to też na zasadzie jak gdyby kontrastu między naszą skórą a włosami, które mamy. Takie urządzenie działa tym lepiej, im większy jest kontrast między kolorem i odcieniem naszej skóry a naszymi włoskami, które mamy na ciele. Czyli jeżeli mamy jasną skórę i ciemne owłosienie, to jest w ogóle perfekcyjne, nie? Ponieważ wtedy działa to najlepiej i najszybciej. Nie poleca się tych urządzeń, jeżeli macie jasną skórę i jasne blond włosy. Nie poleca się również tych urządzeń, tym bardziej dla osób, które mają bardzo ciemną skórę. Widziałam gdzieś test, gdzie były dwa balony. Jeden był czarny, drugi był biały. Czarny balon włożony w biały balon. Po użyciu tego urządzenia czarny balon w środku pękał, natomiast biały pozostawał. Należy pamiętać, że wszelkie tatuaże i tym podobne rzeczy trzeba pozakrywać, jeżeli są ciemniejsze, no bo wiadomo, że to jakby ciągnie, tak mówiąc łopatologicznie, ciągnie do czarnego, ciągnie do ciemnego, więc musicie wszystko pozakrywać, co działa w ten sposób. Oczywiście nie wolno używać tego, jeżeli właśnie skóra jest ciemniejsza niż rekomendowana albo owłosienie jest jaśniejsze niż rekomendowane. Jeżeli macie jakieś takie bardzo poważne, alergiczne zmiany na skórze, jak egzemę, czy tam jakieś, wiecie, dermatologiczne, poważne zmiany na skórze. Nie wolno, jeżeli macie epilepsję w trakcie brania leków, które w taki sposób reagują, że nie powinniście wystawiać skóry na słońce na przykład, ponieważ możecie dostać uczulenia, to w takich momentach też nie wolno używać Wam tego urządzenia. Nie powinno się używać tego urządzenia, jeżeli jesteście w trakcie miesiączki, jeżeli chodzi o kobiety. Używać, jeżeli jesteście w ciąży albo karmicie piersią, pomimo że nie zostały wykazane jak gdyby zależność wówczas z tym urządzeniem, ale wiecie, oni się zawsze zabezpieczają i tak naprawdę jeżeli kobieta karmi bądź jest w ciąży, to oni zawsze będą się zabezpieczać, że nie powinno się takich rzeczy używać. Więc o tym Wam mówię. Jeżeli nie powinno się używać tego na wszelkie pieprzyki właśnie, tatuaże, jakieś znamiona ciemne, na zniszczoną skórę, podrażnioną, przeciętą. Oczywiście, jeżeli macie raka, jeżeli macie problemy z krzepnięciem krwi, na wszelkie miejsca, gdzie na przykład mieliście operacje plastyczne i tak dalej. Powinno używać również osoby z cukrzycą. Nie. Także jest troszkę takich obostrzeń, ale to jest tylko po to, żeby waszej skórze nic się nie stało. Jest to urządzenie, które używa rozbłysku świetlnego, używa światła i energii, która powoduje jak gdyby ciepło w naszej skórze i dzięki temu niszczy nasz jak gdyby włos, go osłabia. I dzięki temu po 2-3 tygodniach nasze włosy są mega, mega osłabione, odrastają znacznie, znacznie, znacznie wolniej. I tak naprawdę wiele osób po kilku miesiącach używania systematycznego takich urządzeń zaczyna widzieć rezultat taki, że po prostu im włosy jak gdyby nie odrastają. Z tym, że to są urządzenia, które powodują, że musicie używać ich systematycznie. Tutaj w ogóle na stronie możecie sobie zobaczyć rezultaty po 1, 4 tygodniach, 5, 8 tygodniach i po 3 miesiącach. Po 3 miesiącach to tutaj w sumie już nic nie ma. Jest również napisane, tu na stronie znajdziecie również rozpiskę tego, jak tego używać, w jakim czasie, masę, masę, masę opinii i tak naprawdę tutaj wszyscy są zadowoleni. Tutaj bardzo dużo w opiniach dziewczyn pisze, Które mają PCOS, problemy właśnie z owłosieniem i tak dalej, że rezultaty są niesamowite. U nich występuje problem bardzo często owłosienia na twarzy, które no wygląda niestetycznie. Golenie temu za bardzo nie pomaga, bo tak naprawdę po kilku godzinach zaczyna pojawiać się z powrotem ten zarost, a te właśnie urządzenia bardzo im pomagają. To jest też fajne urządzenie dla panów, którzy muszą golić sobie plecy, klatę, wiecie, ręce i tak dalej. No oczywiście z plecami no to ktoś musi pomóc im, ale to też jest bardzo wygodne, bardzo szybko to działa. Od pierwszego do trzeciego tygodnia używacie tego 3 razy w tygodniu, potem między czwartym a szóstym 2 razy w tygodniu, a potem używacie tego raz bądź 2 razy w miesiącu. Także, żeby podtrzymać po prostu rezultat tego. Wiele takich urządzeń powoduje dyskomfort czy nawet ból, ze względu na to, że to jest po prostu ciepło. Zwłaszcza jeżeli, wiecie, no trwa to kilkanaście minut, kiedy robicie na przykład całe swoje ciało, robicie nogi, robicie całe swoje ciało, jakieś pachy i tak dalej, więc takie urządzenia też się nagrzewają. Więc włączanie, wyłączanie i robienie cudów na kiju, powodować, wiecie, żeby ochłodzić, żeby poczekać, żeby to, żeby tamto, to zupełnie bez sensu. A to właśnie ma tą szafirową końcówkę, która powoduje, że ona jest zimna i to urządzenie, robili badania, że nawet po pół godziny ona w dalszym ciągu jest chłodna, nie ma tego uczucia, wiecie, nagrzania, rozgrzania i tak dalej, więc nasza skóra nie odczuwa tego i nie ma z tym problemu. Po podłączeniu tu się zapala światełko. To nie pracuje głośno, to jest bardzo cichutkie. Tutaj nic się na razie nie podświetla. Mamy jak gdyby 3 stopnie takiej mocy. Warto zaczynać od pierwszego stopnia, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Najbardziej popularny i dla większości osób jest odpowiedni drugi stopień. W ten sposób nam to po prostu nie będzie strzelać, jeżeli wciśniemy. Dopiero kiedy stykamy końcówkę dokładnie z naszą skórą, bo jeżeli zrobimy to pod kątem, to dalej tutaj nic. Dopiero jeżeli zakryjemy całkowicie, dopiero w tym momencie zapala nam się tutaj światełko i dopiero wtedy możemy uwolnić przycisk i możemy uwolnić błysk. Oczywiście, tak jak ja Wam powiedziałam wcześniej, zakładamy do tego okulary. I nieważne, czy robisz nogi, czy robisz coś koło twarzy, czy robisz, nie wiem, bikini, czy robisz pachę, czy cokolwiek, lepiej założyć okulary, a nawet uważam, że wiecie, odwrócić głowę, żeby nie patrzeć w stronę światła. Świeci. Jest to bardzo szybkie i ta końcówka, przez to, że wiecie, tu jest bardzo duży wydmuch, tu jest bardzo duży wydmuch, to wszystko się chłodzi, nie wiem, czy nie będzie chyba tego widać, ona jest wręcz zaszroniona. I ta końcówka jest naprawdę bardzo, bardzo zimna i to jest po prostu przyjemne, bo macie po prostu uczucie takiego delikatnego, chłodnego dotyku. Jak to cenowo wygląda? Cenowo to wygląda w ten sposób. Ulike kosztuje, powiem Wam w funtach, bez względu na kolor oczywiście cena jest ta sama, kosztuje 319 funtów bądź 373 euro. Zamawiacie ze strony u nich. Ja dla Was mam kod, który daje Wam 100 funtów zniżki, czyli z 319 robi się 219. Także cena jest rewelka, ponieważ to kosztuje około 1000 zł w przeliczeniu, więc to jest naprawdę bardzo dobra cena, dlatego, ponieważ te urządzenia innych marek kosztują około 400 funtów, czyli około 2000 zł, albo 300 coś, czyli jakieś 1750. To kosztuje 1000 po właśnie, 1000, mówię około, w przeliczeniu, tak? Plus ta końcówka, która jest chłodna i naprawdę to działa, naprawdę nie odczuwacie żadnego bólu, żadnego pieczenia, żadnego szczypania. Sprawdziłam też tak z ciekawości, jak wygląda kwestia sesji, wiecie, właśnie usuwania w gabinecie włosów, ponieważ w gabinetach też się używa IPL-u. To w Polsce w gabinecie jeden zabieg przy minimalnej ilości 9 zabiegów, bo to jest minimalna ilość, którą musicie jak gdyby przejść, kosztuje 246 zł za jeden zabieg, czyli jakieś 250 zł i to są tylko nogi, czyli 9 zabiegów tylko na nogi to jest 2212, bo tu sobie rozliczenia robiłam. 2212 za same nogi, za 9 zabiegów, a to trzeba, słuchajcie, powtarzać. Laser też jest mniej więcej tyle, a czasami nawet i drożej. Za samo bikini to jest 150 zł, a bikini z pachami to jest 170 zł za jeden zabieg, też minimum 9 zabiegów, czyli to jest jakieś 1530, czyli same nogi i samo bikini po prawie 4000 zł, 3744 zł. To kosztuje tysiaka, także <laughs> 4 razy taniej. Do tego wszystkiego sprawdziłam ceny, słuchajcie, w UK. I tutaj ceny są bardzo podobne, tylko w funtach. Czyli za jedną sesję jest 180 funtów, natomiast za całe nogi jest 240 funtów. Rozumiecie to? Rozumiecie, jaka jest kwota? Więc naprawdę dlatego to jest tak popularne na Zachodzie i nie tylko na Zachodzie, ponieważ to wychodzi bardzo tanio i macie to w domu. Nie musicie nigdzie iść, nie musicie nigdzie jechać, nie musicie się gdzieś rozbierać przed kimś, tylko robicie sobie to w domu wtedy, kiedy macie czas. Tak? Cały zabieg trwa parę minut tak naprawdę. Rezultaty są naprawdę oszałamiające i naprawdę to działa. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia, moi kochani, ja niestety musiałam przerwać używanie tego urządzenia ze względu na to, że w pierwszym momencie, kiedy zaczęłam tego używać, ja musiałam wziąć leki i dostałam antybiotyki, które właśnie reagują na słońce i tak dalej, i leki, które reagują na słońce, więc mnie się nie wolno w tym czasie było opalać, ani nic. Tym samym nie wolno mi było używać takiego urządzenia. Chwilę musiałam odczekać, chwilę odczekałam z tym urządzeniem. Użyłam tego raz czy dwa razy. Dostałam diagnozę I w tym momencie nie mogę używać takich urządzeń. Powtarzam wyniki badań i tak dalej, więc tutaj moje zdrowie zaszwankowało, więc ja nie mogłam tego używać wystarczająco długo, żeby Wam powiedzieć, że rzeczywiście mam super gładkie nogi, super gładkie ręce i jest wszystko perfekcyjnie, ale mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że rzeczywiście zauważyłam już po tych kilku razach, że jak gdyby moje włosy zaczęły odrastać wolniej i jakby robiły się delikatniejsze. Natomiast bądźmy szczerzy, to trzeba używać systematycznie i regularnie. To nie jest rzecz, którą użyjecie raz czy trzy razy i nie będziecie mieli włosów, tak? I będziecie super gładkie. To tak nie działa. Więc trzeba używać tego regularnie, trzeba używać tego systematycznie i rzeczywiście to działa. Użytkowanie jest przyjemne, jest szybkie, jest wygodne, jest w domu. Może nie jest to super tani sprzęt, ale patrząc na konkurencję i na rynek, to właśnie z tą zniżką 100 funtów, o której ja Wam mówię i na którą Wam daję tutaj kod, ta zniżka powoduje, że to urządzenie wypada naprawdę mega konkurencyjnie cenowo, a do tego jest perfekcyjne ze względu na tą nakładkę. Z tego, co ja wiem i z tego, co szukałam, to tylko i wyłącznie Ulike ma właśnie tą szafirową nakładkę, która robi się tak zimna i powoduje, że po prostu użytkowanie tego, czy pod pachami, czy na nogach, czy nawet tutaj na rękach, na włoskach, jest mega przyjemne. Ta wielkość jest też tutaj dobra, żeby ją właśnie tutaj zastosować przy twarzy. Zawsze trzeba te urządzenia używać, wiecie, żeby całkowicie stykały się. Wiem, że niektóre takie urządzenia nie mają dobrego zabezpieczenia i możecie strzelić tym światłem nawet w momencie, w którym się nie styka ze skórą. Tutaj te zabezpieczenia są i to, co Wam pokazywałam, że jeżeli przyłożycie krzywo i nie będzie Wam się stykała całość, to wówczas nie zapali się to światełko i nie będziecie mogli, będziecie mogli sobie pstrykać, ale nie będzie światła. Możecie też oczywiście jak gdyby zablokować to i samo będzie co parę sekund po przyłożeniu będzie uwalniało samo strzał. W momencie, kiedy będzie dobrze przyłożone, będzie strzał, będzie strzał, będzie strzał, będzie strzał, więc nie musicie też za każdym razem tego przyciskać. Jest małe, jest wygodne, nie zajmuje dużo miejsca, jest naprawdę zapakowane tak luksusowo i ta cena jest naprawdę bardzo dobra. Jeżeli ktoś szuka czegoś takiego, chce kupić właśnie takie urządzenie, to myślę, że powinien pójść w tą stronę. Oni mają magazyny oczywiście na terenie Stanów Zjednoczonych, oni mają magazyny na terenie całej Europy, więc to też szybciutko przyjdzie do Was. Do mnie, słuchajcie, to bardzo szybko przyszło. Przyszło bardzo dobrze zapakowane kurierem, nic się nie działo. To wszystko jeszcze jest w folię dodatkowo, wiecie, taką zgrzewaną, zapakowane. Naprawdę, naprawdę bardzo Wam polecam to urządzonko. Ma to wszelkie certyfikaty, oni się starali o masę, masę przeróżnych certyfikatów. Jest też approved to FDA, czyli to jest ta amerykańska agencja właśnie do bezpieczeństwa zarówno leków, produktów właśnie takich medycznych, różnych rzeczy.
I no, tam przechodzą podobnież bardzo restrykcyjne te wszelkie badania, bo to jest rządowa agencja, różne testy przechodzą i tak dalej. I właśnie po zbadaniu tego wszystkiego dopiero dostaje się tą taką approve. Właśnie to urządzenie też to ma, plus ma dodatkowych masę, masę, masę. Pracowali nad tym profesorowie, pracowali nad tym doktorowie. Na YouTube też możecie znaleźć właśnie wypowiedzi wielu osób, które są dermatologami i są filmiki, które są niesponsorowane, więc również możecie tam sprawdzić. Są dziewczyny, które nie dostały tego tak jak ja urządzenia do testów, jeżeli nie ufacie osobom, które dostały to do testów, to są dziewczyny, które tego nie dostały, tylko kupiły same i się o tym wypowiadają. Masa, masa jest pozytywnych komentarzy. Zdarzają się komentarze oczywiście też negatywne, gdzie nie do końca to zadziałało, gdzie nie do końca ktoś był zadowolony. Tylko wiecie, jak się wczytacie w ten komentarz, to się nagle okaże, że albo ktoś ma za jasną skórę i za jasne owłosienie, więc jak gdyby to urządzenie nie do końca może zadziałać, albo używał tego raz w miesiącu od samego początku, że tak naprawdę to nie miało na co działać i było tego za mało, żeby to zadziałało jak należy. Wiecie, o tym należy pamiętać, że też nie każdy ma taką samą skórę, nie każdy używa tego tak jak należy, nie każdy będzie używał, wiecie, tego systematycznie. Ja używając tego niesystematycznie, używając tego kilka razy tak naprawdę zauważyłam już jakąś różnicę w momencie, kiedy było kilka tych sesji, że jednak te włoski jakby wolniej rosły i tak dalej. Natomiast ja nie mogłam zobaczyć całego procesu ze względu na to, że no wyszło jak wyszło. Natomiast ja urządzenie zatrzymuję i ja do niego będę wracać. Czekam na wyniki badań. Jeżeli wszystko będzie ok, albo będę mogła, skonsultuję to również ze swoim lekarzem, a na razie wyniki badań, to jeżeli wszystko będzie ok, to na pewno do tego wrócę, ponieważ uważam, że to jest fantastyczna rzecz, zwłaszcza że teraz idzie lato, więc nogi, których nie trzeba codziennie golić, to jest po prostu rewelacja. Także to jest idealne urządzenie. Idealne. Ja osobiście bardzo, bardzo Wam polecam. Link do wszystkiego znajdziecie w opisie. Tam jest link, zaglądajcie na tą stronę, tam możecie doczytać, tam są filmiki, tam są komentarze, tam jest masa zdjęć, tam jest wszystko wyjaśnione, odpowiedzi są na każde pytanie. Jeżeli jakieś pytanie Wam się pojawi, piszcie do nich. Oni są od tego, żeby Wam odpowiedzieć. Sprawnie to wszystko działa. Nawet wiecie, po tym, jak to wygląda, widać, że oni dbają o klienta, widać, że oni dbają o swój produkt, widać, że oni to zrobili z pasją. Kochani, dajcie znać, czy w ogóle używaliście jakichś takich urządzeń, czy właśnie używacie IPL-u, czy może mieliście ochotę. Jeżeli mieliście ochotę, to naprawdę Wam polecam to. Jaką w ogóle metodę depilacji stosujecie? Czy kiedykolwiek myśleliście o takim urządzonku do domu, żeby właśnie używać sobie w domu i stosować?
Jeżeli macie takie urządzenie, to podzielcie się opiniami, jak się u Was sprawdza, co w nim lubicie, czego nie lubicie. Na pewno to pomoże wielu osobom. Filmik jest niby o Ulike, ale warto się dzielić takimi opiniami, warto się dzielić swoim doświadczeniem. Ja osobiście polecam, ja uważam, że to jest fajny sprzęt, naprawdę. Natomiast koniecznie, koniecznie dawajcie znać, co Wy o tym myślicie. Ja z Wami się już teraz żegnam i widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym filmiku. Będą kolejne fajne rzeczy, także ściskam Was mocno. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.